Dzień dobry. Teraz będzie krótki kurs, jak wykonać sobie taką oto e, przyłbicę z dwóch kawałków folii. Właściwie to z jednego. Bierzemy sobie jedno, jeden arkusz, przecinamy go na pół, tak żeby uzyskać format A cztery. W tym celu posłużę się o, karteczką, żeby mieć ten rozmiar. Tak. Tak, i tu mamy A cztery. Ciach. I to będzie nasza główna przyłbica. Teraz z tego kawałka, co nam został, wycinamy sobie paski, najlepiej trzy, identycznej szerokości. Mniej więcej powiedziałbym trzy, może cztery centymetry. Już mierzymy, linijeczka. No, prawie cztery centymetry, to tak mniej więcej. Dwa i trzy. Dobrze. I teraz tak. To możemy na razie odsunąć. Do tego przyczepiamy kawałek taśmy klejącej. To jest akurat bezbarwna taśma klejąca. Obcinamy kawałek. Oj, to nie tak. Ja tu gdzieś miałem taką troszeczkę inną, mocniejszą. Gdzie ja ją posiałem? Oczywiście nie mam pojęcia. Zaraz znajdę, to wrócimy do... Ok, znalazłem. Znalazłem taśmę. Przyklejam ją tutaj na krawędzi. Raz. Obcinamy nadmiar. I z drugiej strony tego, z tej samej strony przyklejamy drugi kawałek. Z tego będzie taka opaska dystans-, dystansująca, która znajdzie się pomiędzy czołem a naszą przyłbicą, tak żeby przyłbica nie dotykała nam do czoła, tylko żeby był dystans, dzięki temu nie będziemy się pocić i nie będzie nam parować. I teraz tutaj w rogu wklejamy ten taki pasek i następnie w taki oto sposób wklejamy z drugiej strony. I to już mamy to, co będzie nam dystansować do, do głowy. I teraz robimy opaskę, <clears throat> czyli w tym celu bierzemy sobie znowu dwa kawałki, a najlepiej będzie to przykleić do... Och, te paski ciężko złapać, bo cieniutkie są. O. Znów przyklejamy jeden, obcinamy. Tym razem Po jednym na jeden, na jeden kawałek folii, jeden pasek. Pyk. Voilà. Dobrze. Odklejamy i przyklejamy tutaj. Dokładnie w tym samym miejscu, żeby się to pokryło. I z drugiej strony to samo. Pyk. Też tutaj. Powstaje nam coś takiego. Taka konstrukcja. I teraz mamy dwie możliwości. Albo tu wlepimy jeszcze jeden pasek i sobie to skleimy już na głowie, zakładając na głowę i przymierzając i dopasujemy do naszej własnej głowy. Albo można zrobić nacięcia. Nacięcia spowodują, że będzie to, że tak powiem, o, się elektryzuje. Będzie to można dopasowywać sobie do różnych rozmiarów głowy, chociaż ja polecam, żeby to zrobić dla własnej głowy, bo higiena nakazuje, żeby każdy to używał dla siebie. Więc ja zrobię wersję najpierw dla własnej głowy, bo to będzie szybciej i łatwiej. Wklejamy ten pasek, no wszystko jedno, na który, tu na końcu. Ciach. Odklejamy, znaczy odcinamy. Mam akurat folię z bardzo silnym klejem. I teraz, uwaga, będzie eksperyment. Nakładam to, ja się schylę na głowę. To sobie dopasowuję, gdzie mniej więcej mi pasuje. A, już złapałem za szybko. A to mocny klej jest. A, jeszcze raz. Tak, tak. No, według mnie powinno być tu. Ściągamy. Wiemy, w którym miejscu. Mogłem sobie to zaznaczyć mazaczkiem. Okej. Myk, raz, jest. Co za mocny klej. I obcinamy nadmiar. Pyk. Dobra. W ten sposób mamy taką oto maseczkę gotową. Trochę głupio wyglądam. Zobaczymy, czy będę wyglądał teraz lepiej. Nie lepiej, ale maseczka działa. Żeby jeszcze, żeby jeszcze ją udoskonalić, można obciąć. Tu ją składamy razem, żeby było, była równa krawędź. I nożyczkami ją sobie od razu po dwóch krawędziach identycznie zaokrąglamy. O.
O, i wtedy mamy taki ładny, ładny kształcik. Tyle, maseczka gotowa. Trwało to kilka minut. Dziękuję. To by było na tyle.